Cześć, jestem Jacek i na co dzień w Casbeg pomagam klientom skalować ich firmy, pracować nad procesem sprzedaży i układaniem firm w ten sposób, żeby były one mniej zależne od ich założycieli. Jakiś czas temu zapytaliśmy czytelników naszego newslettera, o jakich tematach, o jakich rzeczach chcieliby poczytać na naszym blogu. Jednym z tematów, który przewijał się najczęściej, było pytanie, jak pozyskiwać więcej świadomych klientów. I dokładnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Kim jest świadomy klient? Na początku musimy to podkreślić, że to może być trochę ogólna definicja. To jest trochę ogólne pytanie, no bo w wielu przypadkach świadomy klient, w przypadku wielu firm może oznaczać trochę co innego. Ja intuicyjnie czuję, że gdy, gdy zazwyczaj ktoś mnie o to pyta, to prawdopodobnie chodzi o takiego klienta, któremu nie trzeba za dużo tłumaczyć, takiego klienta, który względnie rozumie nasze, nasze skróty myślowe i to jest jak najbardziej okej, z tym, że pamiętajcie o tym, że czasami niektórzy z waszych klientów właśnie będą potrzebowali trochę więcej edukacji, trochę więcej wprowadzenia, być może trochę innej formy o usługi, więc to nie, więc czasami świadomy albo mniej świadomy klient oznacza to, że niektórzy z waszych klientów będą potrzebowali trochę innego rodzaju wsparcia niż, niż ci klienci, którzy są świadomi. A jak, więc jak widzicie, ta definicja świadomego klienta może być szeroka, więc po prostu posłużę się przykładami świadomych klientów, którzy tak byli nazwani w przypadku firm, z którymi pracowałem. Jednym z klientów, z którym pracowałem, była firma produkująca meble i ta firma zauważyła, że dobrze jej się pracuje ze sklepami internetowymi, które po pierwsze sprzedają drogie meble, po drugie prowadzą intensywne działania marketingowe, więc mają fajnie rozhulany marketing. Na szczęście jedno i drugie dało, dało się sprawdzić, no bo jeżeli wiemy, że na rynku jest jakiś drogi mebel, no to możemy wpisać nazwę tego mebla w Google, a następnie sprawdzić, jakie sklepy go sprzedają. I w ten sposób mamy listę sklepów, które sprzedają drogie meble. Druga cecha, czyli czy ten klient ma rozhulane działania marketingowe, czy w ogóle pracuje nad marketingiem, to też się da sprawdzić za pomocą niektórych narzędzi online, no bo na przykład można sprawdzić, jakie sklepy są wysoko w Google na najbardziej istotne w danej branży frazy. Z kolei firma, która oferowała usługi I T, zauważyła, że dobrze jej się pracuje z tymi klientami, gdzie na co dzień pracują z C T O, który ma już siedem lat doświadczenia zawodowego. To, czy C T O ma siedem lat doświadczenia zawodowego, to można sprawdzić na przykład na LinkedInie. Inna firma była producentem produktu I T, dla, który pomagał firmom usługowym zarządzać ich zasobami. I ta firma zauważyła, że ich klienci, ich klienci, których nazwaliby świadomymi, mieli jedną wspólną cechę. Mianowicie to są firmy, które już doświadczyły uroków szybkiego wzrostu, więc można było tych klientów poznać po tym, że rok do roku ta firma odnotowała wzrost. Ten wzrost generował to, że potrzebne było narzędzie do zarządzania zasobami ludzkimi, do pracą, której, którą specjaliści w tej firmie wykonywali na rzecz swoich klientów.
I po tym można było poznać świadomego klienta. Jeszcze inna firma, była to firma doradcza, która z nami pracowała, stwierdziła, że dobrze jej się pracuje z tymi firmami, które już kiedyś pracowały z jakąś inną firmą doradczą. Nawet jeśli ten zakres doradztwa dotyczył zupełnie innego obszaru działalności. Jak więc widzicie, świadomego klienta można opisać za pomocą wielu różnych cech, a teraz opowiemy o tym, jak takie cechy odkryć w waszym przypadku. Jeśli zastanawiacie się nad tym, jak opisać świadomego klienta w waszym przypadku, no to polecam wam zrobić proste, ale dosyć pracochłonne ćwiczenie. Stwórzcie sobie listę trzydziestu klientów, wpiszcie na tę listę piętnastu klientów, którzy według was są świadomi oraz piętnastu klientów, którzy nie są świadomi, a następnie w kolumnach opiszcie tych klientów za pomocą poszczególnych cech, na przykład branża tego klienta, stanowisko osoby kontaktowej, z którą tam pracujemy, to czy klient wcześniej miał styczność z taką usługą i kilka innych cech, na podstawie których możecie waszych klientów opisać, a następnie opiszcie tych klientów i sprawdźcie, jakie widzicie prawidłowości. Czy jest tak, że świadomi klienci mają jakieś cechy wspólne, a może po prostu nieświadomi klienci to oni mają jakieś cechy wspólne. Po prostu wtedy musicie poszukać zależności. Jeśli szukasz inspiracji, szukasz pomysłów na to, co można by wpisać do nazw kolumn w takim ćwiczeniu, to polecamy Ci artykuł na naszym blogu, jak wybrać kluczową grupę docelową, który podlinkuję, podlinkujemy w opisie tego odcinka. I po pierwsze, jak już zidentyfikujecie dzięki temu ćwiczeniu cechy waszych świadomych klientów, no to będziecie wiedzieć, kogo szukać i do kogo kierować działania outboundowe, takie jak cold mailing albo cold calling, no bo będziecie wiedzieli, w jaki sposób filtrować firmy, na przykład w Sales Navigatorze. Może być też tak, że takich klientów da się pozyskiwać poprzez marketing przychodzący. I na przykład, jeżeli okaże się, że świadomy klient to, kto, to, to taki klient, który zadaje takie pytania jak na przykład wdrożenie E R P, w jaki sposób przygotować na to zespół. I uznacie, że jest to pytanie, które zadają tylko świadomi klienci, a ci klienci, którzy nie są świadomi, jeszcze o tym nie myślą, no to warto by było, żeby ci świadomi klienci odpowiedź na takie pytanie znaleźli na przykład na waszym blogu albo na waszym webinarze. Czyli po prostu warto, żebyście odpowiadali na te pytania, które świadomi klienci zadają. Oprócz tego świadomy klient to często klient, który jest wyedukowany, czyli taki, który przed skorzystaniem z usługi albo przed skorzystaniem z produktu zdążył już nabrać trochę wiedzy. Więc takie działania edukacyjne jak prowadzenie bloga, prowadzenie webinarów, tworzenie wartościowych treści, to również są działania, które pomogą e, przyciągnąć do Was po pierwsze świadomych klientów, a po drugie tych jeszcze nieświadomych przekonwertować na świadomych, no bo dzięki Wam się trochę douczą. Jeśli planujesz w najbliższym czasie w Twojej firmie mocniej skoncentrować się nad pozyskiwaniem świadomych klientów, to przygotowaliśmy dla Ciebie ułatwienie, no bo w opisie tego odcinka jest link do szablonu, szablonu tabelki, który omawialiśmy w tym nagraniu, tabelki, w której będziesz mógł dokładniej opisać, czym cechują się klienci, którzy są świadomi i czym cechują się klienci, którzy świadomi nie są. Więc wierzę, że ten arkusz będzie dla Ciebie ułatwieniem. Jeśli z kolei jesteś w sytuacji, w której wiesz, że chciałbyś mieć więcej świadomych klientów, ale z drugiej strony masz sporo pytań o tym, jak to zrobić, albo zanim zaczniesz to robić, chciałbyś odbić myśli na niektóre tematy, no to oczywiście zapraszamy do kontaktu. Rozmawiamy o tym na co dzień z naszymi klientami, więc wierzę, że ułatwimy to zadanie również Tobie.